Nasi stali bywalcy
Młodzieżowa Orkiestra Dęta OSP Mykanów zdobyła Grand Prix IV Wrzesińskiego Festiwalu Orkiestr Dętych, którego finał odbył się we wrzesińskim amfiteatrze.
Orkiestrą dyryguje pan Jacek Rybczyński.
Mykanów to jest gmina, która ma 16 tysięcy mieszkańców i w zasadzie oddalona jest na północ od Częstochowy w odległości 10 kilometrów.
Czy orkiestra w jakiś specjalny sposób przygotowała się do tej imprezy wrzesińskiej?
To znaczy, nie, po prostu cały czas mamy tam, prawda, jakieś grania, cały czas bierzemy udział w jakichś imprezach i po prostu no, program, który tutaj dzisiaj zaprezentujemy, to mamy przygotowany już od dawna w zasadzie, więc tylko, że tak powiem, ostatnie szlify w ostatnim czasie.
W części konkursowej festiwalu nie wzięła udziału wrzesińska orkiestra. Dlaczego?
Dwa konkursy. Jesteśmy gospodarzami i teraz wszystkie orkiestry zaproszone no, lubią mieć ten kontakt, komfort, że będą ocenione rzetelnie. I z tego powodu my gramy gościnnie jakby u siebie. Nasz koncert będzie w momencie, kiedy jury będzie podliczać punkty, będzie wszystko napisane na dyplomach, przyznawanie nagród. To wtedy właśnie jest czas dla nas i wtedy pokażemy się dla naszej publiczności.
W tym roku organizatorem festiwalu było Stowarzyszenie Twórcza Września. Zapytaliśmy, jak do tego doszło.
Nasz członek naszego stowarzyszenia, obecny tutaj Przemek Brandt, jest członkiem orkiestry i po ustaleniach z kapelmistrzem panem Rybczyńskim doszliśmy do wniosku, że taka pomoc będzie im konieczna i niezbędna, również finansowa, i dlatego postanowiliśmy się zaangażować w organizację tego konkursu festiwalu. Chcemy po prostu propagować muzykę poważną w tym poważniejszym wydaniu, również orkiestrowym, tak żeby ta impreza była i cykliczna, i rzeczywiście wspierana przez takie na przykład stowarzyszenia jak nasz.
Znaczy ocenie podlegają tutaj trzy czynniki. Pierwszym z nich jest musztra paradna, którą mieliśmy okazję podziwiać na rynku. Druga kwestia, która podlega ocenie, to jest przemarsz, czyli styl, w jakim orkiestra potrafi przemieszczać się po ulicy. I trzecim, i chyba pozwolę sobie tutaj powiedzieć, najważniejszym punktem jest koncert sceniczny. To są te trzy właśnie podstawowe rzeczy, które oceniają tutaj jurorzy.